Mamo, o, pomożesz mi jutro rano ze wszystkim na Wigilię? Muszę się jakoś wyrobić. No jasne, tylko pod warunkiem. Ale jakim? Że u was będę mogła przenocować. Nie chce mi się wracać tak daleko do mojego domu. No w sumie racja. No to możesz u nas zostać, jeśli tylko zapragniesz. Mama? U nas w domu? Nie, nie, nie. Ehem. Znaczy się... Mhm, mhm, okej, okej. Jutro rano pomożesz mi to wszystko przygotować. Będziesz spała u starszej siostry na strychu. Tam jest zimno! Ona ci coś da, żebyś się mogła przykryć. No dobra. Od szóstej rozumiemy się? Dobrze, mamo. Potrzymaj na chwilę, dziecko. A wy już wszystko dla Mikołaja macie przygotowane? Bo dzisiaj przychodzi i list wasze, yy, czy się i listy wasze wszystkie przeczyta. Tak, mamy wszystko gotowe, mamo. Na jaki kolor tam malujesz paznokcie? Pokaż. Nie, za ładne na Wigilię. Ej, mnie się tam podoba. Wasze jedzenie się zrobiło. No, mówiłam ci, żebyś zrobiła to jedzenie z reklamy. No i zrobiłam. Tylko trzeba było odgrzać. No i ale to jedzenie jest nieusłuchane dzisiaj. Tylko żeby tak jutro nie było. Odłóż ten lakier. Proszę. Proszę. Mm, dobrze wygląda, nawet lepiej niż z reklamy. Potwierdzam cię. No, faktycznie dobre. A kto odniesie? Na pewno nie ja. No mama, proszę. Nie, ja od, od szóstej rano jutro zaczynam robić wam jedzenie na Wigilię. A wy myślicie, że jeszcze będę za was odnosić? Tak, właśnie tak myślimy, mamo. Nie wiem, jak czytasz w naszych myślach, myślach, ale właśnie tak myślimy. Ej! Tak nieładnie. Mama, nie przesadzaj. Ach.
Sama robisz ten barszcz? Nie będzie barszczu. Będą różne potrawy. Mama tutaj ma przygotowane. Szaszłyczki, nie szaszłyczki. No dużo tych dań będzie w takim razie. No ale nie wszystko, co tu jest, będzie zrobione. Mhm. No to możemy się już lepiej kładźmy spać. No, dobry pomysł. Idziecie wszyscy do spania, a ty czemu grasz o tej porze? No już nie gram, trzymaj. Fajna ta książka. Chodź, babciu, podobno śpisz ze mną. A skąd ty o tym wiesz? A ja wszystko słyszę, siadaj. Okej, w całym domu światło wyłączone? Chyba nie, ale trzeba coś Mikołajowi zostawić. Mikołaj nie istnieje. No taki niegrzeczny dzieci jak ty na pewno nie przyjdzie. Co ty sobie myślisz? Nie no, żartuję. Wszyscy po kolei się umyli i przebrali w piżamy. Och, gdzie ta babcia? Ileż można na nią czekać? Babcia się pewnie rozgaszcza w łazience, bo nigdy takiej luksusowej nie widziała. Wow, ale tu luksusowa łazienka. Już się umyłam, co prawda, ale jeszcze raz będę chętnie powtórzę. A co my tu mamy? Golarkę do włosów? No nie, to do brody. Poszczyczę sobie trochę włosy. O, tu będą ostrzejsze. No i pięknie wyglądam. Nie do tego kibel. Bo jestem na wsi, mieszkam, nie. Nigdzie więcej. A to to nie moja szczoteczka. Wystarczy mi to. Już jestem. No, czekałam na ciebie, co ty tam robiłeś? No, rozgaszczałam się, a co miałam robić? Idę się pożegnać z wszystkimi. A ty co robisz? Babcia mi pozwoliła. Przecież babcia szła się myć, jak ona mogła ci pozwolić? Nieważne. Odłóż go, bo rodzice cię okrzyczą. Eee, no dobra. Dobra, jeszcze tylko ja się przebieram.
Dobranoc. A ty co tak szybko idziesz spać? No jutro Wigilia jest, nie? No niby tak. Dobranoc, dobranoc. My już idziemy wszyscy spać. Pożegnaj dzieci i powiedz, że nie przyjdziemy. Rodzice nie przyjdą, bla, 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 leżeć. Dobranoc, dobranoc. Rodzice nie przyjdą. A czemu? Ja chcę do rodziców. Mm. Mama, tata, wstawać mnie nie pożegnać! Czemu? Przecież jesteś dużą dziewczynką. Fajnie, że wstaliście, ale szkoda, że tata się tak złości. No, więc tak, macie mnie pożegnać. Dobrze, dobranoc. Dobranoc. Mhm. Tobie nie dobranoc, tobie też. No, a ja jestem już gotowa do spania. No to chodźmy na górę, babciu. A ty czemu się nie umyłaś? Umyłam, tylko założyłam z powrotem. A Jezu, będzie wszystko śmierdzieć. Babcia, przestań. Idziemy na trzecie piętro. Jakoś się wygraboliłam, ale tu mało pomieszczenia jest. Czemu ty w takim pomieszczeniu mieszkasz? Mam tu tylko swój pokój. Zostaw takiego, on cię ugryzie. Jak będziesz mu dokuczać. Dobrze, że już czegoś. Ja nie mogę, babciu. Tutaj mam nadzieję materac. No i będzie od razu cieplej. A gdzie masz telefon? Zostawiłam na dole, ale to nic. Mhm. Ciekawe, jak sobie nastawię budzik. Tu kruki już krukają o tej godzinie. Ściągnij kwiatka. Nie, nie mogę go ściągnąć. Co? Dlaczego? Dobra, nieważne. Mhm, to podejrzane. Wszystkiego się dowiem. Dobranoc. Babcia szybko zasnęła. Jeszcze nie śpię. Dobranoc. Okej. Dobra, nie mam tu kosza, to odłożę tu.
Dobranoc, babciu. Ja to wszystko słyszę, zamknij sobie drzwi, bo się rano obudzę. To nie są drzwi. No dobra, nieważne. Dobra, już przyszedłem do tych moich dzieciaków kolejnych. O Jezu. Dzieci jednak coś umieją zrobić, niż tylko jeść te słodycze. Umieją też je robić. Wezmę wszystko, co też na karmę renifer. Albo może jednak nie. Nie, tym sam. Dla reniferów nic nie zostawili. No dobra, trudno. A co to my mamy za list? Mhm. To życzenie mogę spełnić. Wkładamy do wora i wór mi coś wyczaruje. No dobra, teraz kolejny list. Mhm. Też go wkładamy do wora. Okej, i ostatni. Mhm. Mhm, ciekawe. Brzydko napisano, ale ciekawe. Niech wór wyczaruje to, co im się powinno dostać. O Jezu, co ten wór wyczarował? Tu są prezenty, ale konie? Pewnie a, ta dziewczynka chciała. To dam tam, może się zorientują, a może nie. Hmm. Kartek im nie dał ten wór, więc spoko. A może ja im list napiszę? Dobra. Na razie musimy spadać, bo jeśli ktoś do nas przyjdzie. Już do was lecę, renifer! Zaspałabym! Dziecko to odniesie, jak się obudzi, nie będę po niej sprzątać. Aha, tu jeszcze nie, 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 no dobra, zjeżdżamy. Tak, obudziłem się w czas. Mm. Strój do gotowania mam na dole. Co tak wcześnie? Budzik miałam. Mhm. Nie, ty śpi, śpi, tata cię weźmie. Okej, szybko się ogarniamy. W końcu dzisiaj Wigilia.
Muszę jakoś pachnieć. Ulala, ostatnio sobie to kupiłam. Dobra, będzie git. O, a co tu? No właśnie, miałam po ciebie jechać, spóźniłaś się, wsiadaj do tego windy. Nie wyrobimy się. Trzeba się szybko spieszyć na Wigilię, się spóźnić to grzech. O, prezenty, dobra, nieważne. Aj, przebierać się. No, ba, mamo. Dobra, w to się przebiorę, dobra, nieważne. Ko- mamo, ale co się stało? Nie no, mówię ci, spóźniłaś się na Wigilię, ale skąd ty to wiesz? Nieważne, gotuj, zaczynajmy gotować. Ja zajmę się barszczem. Albo nie, nie będzie barszczu, będą mi inne poprawy. Posprzątam stół, a ty zaczynaj gotować. No dobra. Co my tu mamy z wigilijnych potraw? A. Sprzątamy, sprzątamy, sprzątamy. No dobra, wszystko posprzątane. Teraz trzeba tylko nakryć do stołu. Też szybko. Bierzemy wszystko i nakrywamy. Albo jednak nie, nie nakrywamy, tylko najpierw trzeba ugotować. No to chodź, pomogę ci gotować. Co my tu mamy? Pokazuj, pokazuj. Ogarnęłam swój pokój po babci. Jest już ranek dziewiąta, bo ja nie wstaję wcześniej niż dziewiąta. Mój make-up oczywiście. Dzisiaj jest już specjalna. Specjalna musi być, bo mamy przecież Wigilię. Ciekawe, gdzie pojedziemy na ferie. Chyba do domku i na narty, jak zwykle. No i o wiele jaśniej. Nic nie potrzebuję zakryć, ale krem się nada. Dobra. Zjeżdżamy po resztę. Dobra, wszyscy zebrani i jedziemy do windy i po siostrę. Pierwsza. Aha. Odłóżcie to, bo babcia zostawiła. Ja pierwsza będę na pufie. Mm. No to chodź na ręce. A to co za pudełka? Nie wiem.
Dobra, wyrobiliśmy się. Patrz, ile zrobiliśmy jedzenia. No, wystarczająco, ale szy- bardzo szybko nam poszło. Mhm. Tylko poczekaj, policzę trzy godziny. Świetnie. No tak. Teraz idziesz sprzątać dom. Mamo, pomożesz? Nie, to już zrobisz sama, moja droga. Najpierw dzieci muszą odpakować prezenty i bla, bla, bla. Mhm. O, jesteście. Tak, niestety tak. Prezenty! To nie liczy się najbardziej. No ale i to jest jedna rzecz ich ważnych, babcia. Dobra, to który jest podpisany dla was? Nie wiem. Hmm? Dla siostry. Hmm? Dla brata. I dla mnie. Kto otwiera pierwszy? Ja, bo ja dostałam pierwsze. Co to jest? <gasps> Tam są jeszcze koniki. To, co chciałam. Fajnie. Fajnie, że dostałeś to, co chciałaś. Też się cieszę. Pokaż te koniki, babcia zaraz tobą pojeździ. Tak, babciu, tak, pojeździsz, ale to za chwilę. Teraz brat. Mm, no dobra. Ja dostałam konsolę. Nie tę, co chciałem. Co to jest za skandal? Jaka brzydka. Mam już taką. Gry dwie, nie te, co chciałem, ale dobre, to są z limitowanej edycji, no to niech będzie. Jakoś się nie postarał, ale może być. <laughs> No dobra, no to się cieszę. Teraz siostra. No dobra, ja otwieram. Co my tu dostaliśmy? No to zobaczmy. Bony do wszystkich sklepów, jakie uwielbiam. O Jezus, muszę je jak najszybciej wypróbować po świętach. Dostaliście to, co chcieliście? Ja? Nie. Ja tak. Dostałam dużo zabawek. W ogóle siostra dostała więcej niż ja, a chodzi mi o nią. No w sumie racja, ale przynajmniej ja mam bony. To jest zab- Idziemy się pobawić tym, co ty masz? Czyli tymi zabawkami? No jasne. Tutaj się pobawimy, najwięcej miejsca jest. Ale ładne konie. Ja biorę tego. No to ja tego.
Iga go, iga go! Patataj, patataj! Nieważne, co tam dzieci robią. Nie mogę się napatrzeć na te błony. Co tu wybrać, co tu wybrać? Przeglądam na internecie. Przeleciał cały dzień. Kto to dzwoni? Halo? Halo? M- musisz wrócić do domu. Wszyscy na ciebie czekają. Wigilia już u nas gotowa. Mówiliśmy, że możesz zostać, ale nie na długo. No dobra, no to zaraz będę przecież w domu. No to szybko, bo się niecierpliwie. I twoja wnuczka też przyjechała do nas, ciocia i wujek. No szybko. Oj. Rozmawiałem z dziadkiem i nie mogę z wami zostać na Wigilii. A to dlaczego? Dlatego, że u, u nas mamy Wigilię. Życzę wam wszystkiego najlepszego, co w święta można mieć. A ja muszę iść pożegnać się jeszcze z dziećmi. Dobrze, mamo. Pa. Dzieciaczki, muszę iść. Życzę wam wesołych świąt i wszystkiego, co by, byście sobie zapragli, dobrze? Dziękujemy, babci, dziękuję. A ja już pójdę, pa. Chodźcie wszyscy. Już teraz możemy zacząć, bo w, mm, siadaj do stołu. Mm, jak to pysznie wszystko wygląda. Tak, mamo. Z babcią to wszystko robiliście? No, a jasne, z kim? Też mi ślinka cieknie. Hmm. Już otworzone było? Siadaj, siadaj. Mm. Nie jemy, dopóki wszyscy nie siądziemy do stołu. Pamiętajcie zasady. Każdy bierze sobie swój talerz. Kakao jest dla dzieci, a dla nas jest to. Co to jest? Niespodzianka. Ale dużo ciast upiekłaś, mamo.
Wszystko jest takie dobre. No pewnie tak. Zaraz tylko pokroję wam jeszcze. Pójdę po nóż. Dobra. Pokroję wam tego sznycelka, dla każdego będzie. Wszystkim życzę smacznego i możemy już zaczynać jeść. Czemu tata został największy kawałek? Bo to tata. Mam nadzieję, że wszystkim smakowało. Yy, możecie oddać kubki i odniosę. I możecie się teraz poczęstować ciastami, które robiłam z, babci, z babcią najdłużej. Mm, wszystko tu pysznie wygląda, mamo. No, dokładnie, zgadzam się. Ja ciast nie jem, najadłam się zbyt bardzo. To może ja wam pomogę wybrać. Pudding dla ciebie, dla ciebie i dla ciebie. A dla mnie ty, ty możesz zjeść ciasto. Widzowie, to była nasza historyjka, a ja wam życzę wesołych świąt Bożego Narodzenia, co tylko zapragniecie, żebyście dostawali dobre oceny w nowym, ro- w nowym roku. A odcinek z Sylwestra specjalny, dla, y, ponieważ będzie nowy rok, będzie w nowy rok, będzie w nowym roku, ale już pierwszego stycznia. Ale ja wam naprawdę życzę wszystkiego najlepszego, spędźcie tę rodzinę, yy, te święta z rodziną. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa!